Szanowni Państwo, premier Donald Tusk kompromituje samego siebie oraz kompromituje swój rząd w zakresie polityki względem Centralnego Portu Komunikacyjnego. Robi to wbrew interesom Polski i robi to wbrew opinii Polaków. Drodzy Państwo, Polacy w znacznej większości popierają budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego. Z licznych sondaży w tej sprawie to wynika, a nawet w ostatnim sondażu z czerwca dla pracowni United Surveys pięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć procent respondentów jest za tym, aby ten port budować, port lotniczy, a tylko niespełna ponad dwadzieścia procent jest, jest przeciwko temu. Także warto zwrócić uwagę, że nawet czterdzieści pięć procent zwolenników Koalicji Obywatelskiej jest za tym, żeby ten projekt realizować, więc, więc blisko połowa. Szanowni Państwo, Donald Tusk i jego zaplecze idzie w zaparte. Nie realizują tego projektu, tylko zlecają kosztowne audyty, które najwidoczniej mają opóźnić, a być może w ogóle unicestwić ten projekt, co osobiście podejrzewam i myślę, że wielu obserwatorów sceny politycznej również podejrzewa. Mało tego, kilka dni temu audyt dla tak zwanych innych projektów został unieważniony ze względu na koszty. Także tu jest dodatkowe brnięcie w niepotrzebne koszty, podczas kiedy już ekspertyzy i opinie na temat tego projektu zostały naprawdę szeroko wydane. Czas ucieka, czas ucieka, to wszystko to są opóźnienia. Niestety nie chcielibyśmy, żeby Polska była znana z, ze spóźnień i wiecznego nadganiania. To jest projekt, który powinien być realizowany, który powinien być realizowany jako rzecz ponad interesem, interesem danej partii. Powinien być, tak jak w dojrzałych demokracjach, obsługiwany bez względu na to, kto jest, kto jest u sterów władzy, kto jest premierem, kto jest w rządzie. To jest projekt po prostu strategiczny, który leży głęboko w interesie, w interesie państwa. To jest interes narodowy, niepodważalny. Także, drodzy Państwo, apelujemy, a nawet żądamy od premiera Tuska, by przyspieszył, przyspieszył te działania. Przypominam również, że w Sejmie został zawiązany zespół parlamentarny, tak, dla C P K, który jest zespołem ponadpartyjnym. Jest wielu posłów z różnych formacji, którzy potrafią odsunąć spór międzypartyjny i stanąć w obronie interesu narodowego. To jest godna postawa i również posłowie Konfederacji do tego zespołu należą, tak dla C P K, nie dla polityki Tuska względem C P K.